Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić pulpety w sosie koperkowym, więc zaczynajmy. Mamy tutaj 400 gram mięsa mielonego i teraz je musimy osolić troszeczkę. Również popieprzymy do lepszego smaku. Dodajemy jedno jajko. I mieszamy. Ja to sobie teraz, widzowie, dodam troszeczkę wegety. Ja tak bardzo lubię na słono, jakby co. Wy nie musicie dodawać, możecie też dać inne przyprawy, jakie wolicie, według własnych kubków smakowych. Teraz, widzowie, dodam bułki tartej. Możecie dać też zamoczonej w mleku. Ja mam tutaj akurat 100 gram, możecie troszeczkę mniej. Teraz zajmiemy się formowaniem na pulpety. Robimy to na takie okrągłe kotleciki. Ja już to porobiłem, wam pominąłem ten proces, żeby za długo nie zeszło. W garnku zagotowujemy pół litra wody, aby rozpuścić w nim kostkę rosołową. Gdy już woda się zagotuje, dodajemy taką kostkę rosołową, jaką ja mam. Wrzucamy do garneczka i mieszamy, aż się nie rozpuści. I później do zagotowania jej. A gdy już się zagotuje, odstawiamy na bok, ale nie musi być przestudzone. W tym czasie smażymy sobie pulpety na gorącym ogniu, ale tak, żeby nie spalić, bo one jeszcze, widzowie, będą gotowane.
Gdy już się tak przyrumienią, możemy je włożyć do naszego wywaru z kostki rosołowej i troszeczkę zagotować. Do jakiegoś naczynia przekładamy 200 gram śmietanki. I dosypujemy mąkę, 2-3 łyżeczki, aby konsystencja była troszeczkę gęściejsza. Z garnka teraz wyjmiemy sobie kotlety. Do przygotowanej zawiesiny dolewamy bulionu. Możecie połowę albo 1/3 według preferencji. I teraz szybko sobie tutaj wymieszamy. Ponownie gotujemy bulion i dodajemy do niego koperku, najlepiej świeżego. Ja tu mam akurat mrożony, więc dodaję takie, jaki mam. Teraz dolewamy zawiesinę. I energicznie mieszamy do zagotowania. Gdy się już zagotuje, zmniejszamy ogień i dodajemy pulpety. I też troszeczkę można je podgotować, ale nie trzeba. W zależności, czy są ciepłe. Podajemy i smacznego!